Kołobrzeg rozpoczął sezon na jazdę na łyżwach i podobnie jak w ubiegłym roku lodowisko jest zadaszone. Zmianą jest za to lokalizacja. Atrakcja wróciła bowiem na teren Miejskiego Ośrodka Sportu i Rekreacji i jak można było się przekonać, od początku cieszy się powodzeniem. Jeździsz na łyżwach regularnie co roku?
E, Regularnie, regularnie i codziennie.
Aha, a ty należysz do jakiejś drużyny i tak uprawiasz ten sport już bardziej profesjonalnie?
E, Trochę profesjonalniej, ale nie należę do żadnego klubu, ani nie, nie chodzę na zawody.
Mhm. A powiedz mi, ta lokalizacja lepsza, że wróciło tutaj lodowisko, czy wolałaś w porcie jachtowym?
Wolę chyba bardziej tutaj, bo mam łatwiejszy dostęp ze szkoły i ogólnie.
Mhm. A jeździłaś już na tym nowym, tutaj, które od wczoraj jest otwarte?
Jeździłam, byłam o dziewiątej na otwarciu.
Okej, i jak tutaj uważasz pod względem tafli, no i w ogóle zadaszenia jest lepiej?
Jest lepiej, chociaż tafla podobno popękała wczoraj, ale jakoś nie bardzo mi to przeszkadzało, bo ja na środku jeżdżę.
Czy wy regularnie jeździcie na łyżwach?
Ja w tamtym roku byłam, ale moja mama nie i ją wyciągnęłam w tym roku.
Dokładnie. A przyjechałyśmy aż z połowy Polski, żeby tu dzisiaj być, <laughs> bo ucieszyłyśmy się, że będzie otwarcie, bo myślałam, że dopiero gdzieś za miesiąc, więc super.
Dalej.
Chciałam zapytać o tę lokalizację poprzednią. Ona była w porcie jachtowym. Która lepsza?
Myślę, że tutaj, bo kiedyś jak byłam mała, to tutaj się bardziej jeździło i nie było kiedyś zadaszenia, to tak fajniej było. Ale się zobaczy dzisiaj, jak dzisiaj będzie się jeździło.
Czyli uważasz, że lepiej by było bez zadaszenia? Dlaczego?
No bo taki klimat bardziej jest, tak ładniej wygląda, zwłaszcza nocą, jak na przykład są jakieś oświetlenia czy coś w tym stylu.
A pani za zadaszonym czy nie?
Powiem tak, byłam zawsze, jak nie było zadaszenie, było cieplutko, a jak dzisiaj weszliśmy tam na chwilę, to jest zimno, zobaczymy, jak będziemy się jeździć.
Często jeździsz na łyżwach?
Tak, co roku, no, jech, je, jadę, tak, jestem tak co najmniej z osiem razy, z dziesięć.
Mhm. A powiedz mi, w zeszłym roku jeździłaś też tam na tej drugiej lokalizacji?
E, tak.
I gdzie wolałaś? Tutaj w Mosirze czy tam w porcie?
Szczerze, tu i tutaj jest fajnie i tak praktycznie tak samo, ale to jest, mi się wydaje, trochę większe.
A powiedz, trudno jest jeździć na łyżwach?
E, zależy, bo jak ktoś już umie na rolkach, to już mu jest o wiele łatwiej się nauczyć na łyżwach, ale jak nie umie ani na wrotkach, ani na rolkach, to trochę już o wiele, to troszkę już trudniej.
No u ciebie jak to się zaczęło, że zaczęłaś jeździć? Ktoś cię zachęcił do tego? Sama chciałaś spróbować?
Mm, nie, po prostu chciałam to spróbować, bo kiedyś w ogóle nie jeździłam, ale chciałam spróbować i tak z tatą zaczęłam jeździć i jakoś tak się nauczyłam.
Czy ty często jeździsz na łyżwach?
Y, Kilka razy w roku.
Mhm. A tutaj w, na tym lodowisku nowym, które od wczoraj jest otwarte, już byłaś?
Nie, dzisiaj pierwszy raz.
A powiedz mi, wolisz tą lokalizację, która jest tutaj, czy jak było w porcie jachtowym?
Tutaj, bo jest bliżej, a tam było tak... Y, tam było otwarte i bardzo wiało, a tutaj y, jeszcze nie byłam, ale byłam dwa lata temu i chyba tutaj jest tak samo jak wtedy i wtedy nie wiało tak mocno.
A powiedz, wolisz jeździć na zadaszonym lodowisku czy pod chmurką?
Na zadaszonym.
A ciężko jest jeździć na łyżwach?
No, i- ja już jeżdżę na rolkach, a więc mi jest prościej.
Mhm. A jakieś takie wskazówki, jak ktoś by chciał zacząć, co powinien zrobić?
Najpierw powinien wziąć pingwinka i tak bardzo blisko tych płotków jeździć, a później dopiero tak kawałek dalej.
Byłyście już tutaj na tym lodowisku, które jest od wczoraj otwarte?
Nie, pierwszy raz jesteśmy dzisiaj.
A normalnie jeździcie na łyżwach?
Tak, tak, co roku odwiedzamy tutaj lodowisko w Milenium.
A według Was właśnie fajniejsza lokalizacja, lokalizacja to tutaj w Milenium, czy jak była w ubiegłym roku w porcie?
E, tutaj o wiele lepiej niż tam na Marinie.
Tak, tutaj, tak.
Ale początkowo poszliśmy tam, ale się zorientowałyśmy, że jest tutaj, więc...
A dlaczego tu lepiej?
Tutaj większy taki klimat jest zawsze i wspomnienia, bo zawsze jak byliśmy mniejsze, to też razem chodziliśmy na lodowisko tutaj.
A powiedzcie, wolicie zadaszone czy nie?
Nie, nie zadaszone.
Nie, odkryte lepsze.
<laughs> Tak.
A dlaczego?
Bo jest fajniejszy klimat, tak na dworze jeździmy i w ogóle powiedzmy.
Mhm, dokładnie.
Lodowisko jest czynne od poniedziałku do niedzieli od dziewiątej do dwudziestej drugiej. Na łyżwach pojeździmy do dwudziestego ósmego lutego. Mieszkańcy posiadający kołobrzeską kartę mieszkańca mogą korzystać ze zniżek. Niestety od wczoraj na lodowisku miała miejsce awaria i było ono nieczynne, jednak już od jutra powinno funkcjonować normalnie.